Cześć, w tym filmie wyjaśnię Ci, co to jest GraphQL, co go wyróżnia i jak w ogóle działa. Pod koniec tego filmu na praktycznych przykładach pokażę Ci różnicę pomiędzy korzystaniem z RESTowego A P I i GraphQL A P I, a już na takim samym końcu pokażę Ci, jak stworzyć własne A P I w GraphQL-u. Na początek kilka słów wstępu dla osób, które dopiero zaczynają i jeszcze nie do końca kojarzą, czym jest w ogóle A P I. Większość aplikacji, z którymi mamy styczność na co dzień, składa się z dwóch takich części, czyli z frontendu i z backendu. Łączenie tych ogólnych obszarów to kolejna ważna koncepcja znana jako A P I. Zatem pojawia się pytanie, czym w ogóle jest A P I. A P I z angielskiego to Application Programming Interface i jest to nic innego niż zestaw reguł definiujący sposób, w jaki aplikacje lub urządzenia mogą się łączyć i komunikować. Innymi słowy, interfejsy A P I są posłańcami pomiędzy żądaniami wysłanymi od klienta, czyli na przykład Twojej i mojej przeglądarki, i z drugiej strony odpowiedziami, które wysyła serwer do Twojej przeglądarki. Interfejsy A P I wymieniają polecenia i dane, a to wymaga jasnych protokołów i architektur. I dlatego istnieją trzy takie główne kategorie protokołów A P I lub architektur. Nazywają się one REST, R P C i SOAP. W tworzeniu stron internetowych, aplikacji webowych i mobilnych od dawna używany jest REST do tworzenia interfejsów A P I. REST jest to skrót od Representational State Transfer i jest to zbiór wytycznych, którymi kierują się programiści podczas tworzenia takiego A P I. Jedna z tych reguł mówi, że klient musi być w stanie uzyskać fragment danych, czyli inaczej zasób, gdy łączy się z określonym adresem U R L, inaczej nazywanym endpointem, co można w takim wolnym tłumaczeniu nazwać jako punkt końcowy, ale zazwyczaj używamy określenia jako endpoint, bo tak używamy tego na co dzień. Skoro tak wygląda standardowa komunikacja, to po co nam w ogóle GraphQL? REST A P I koncentruje się na pojedynczych endpointach, więc aby zebrać wszystkie potrzebne dane, programista często musi połączyć wiele takich endpointów, aby uzyskać potrzebne dane. Do głównych problemów REST A P I należą po pierwsze wiele endpointów, które trzeba ogarnąć, zrozumieć i udokumentować. Kolejna kwestia to overfetching, co można przetłumaczyć jako nadmierne pobieranie. Oznacza to, że w odpowiedzi znajdują się te dane, których w ogóle nie potrzebujesz i nie będziesz ich używać. Z drugiej strony mamy underfetching, co można przetłumaczyć jako niedostateczne pobieranie informacji, czyli brak wystarczających ilości danych przy wywołaniu endpointu, co zmusza do kolejnego wywołania endpointu. Aby rozwiązać te problemy, wprowadzono GraphQL, który jest coraz bardziej popularnym sposobem tworzenia interfejsów A P I. GraphQL to język zapytań i środowisko uruchomieniowe po stronie serwera dla interfejsów A P I, które priorytetowo traktuje dostarczanie klientom dokładnie tych danych, o które proszą i nie więcej. W przeciwieństwie do innych metod tworzenia interfejsów A P I. Na przykład REST zależy od endpointów, przez co nie jest w stanie pobrać tylko potrzebnych danych, czyli raz pobierze tych danych za dużo, raz za mało, a GraphQL pozwala nam pobrać tylko te dane, które są nam potrzebne, ani więcej, ani mniej. Takie podejście zmniejsza liczbę podróży danych w obie strony pomiędzy klientem a serwerem, co poprawia oczywiście wydajność. Im mniej przesyłamy, no to tym lepiej. Oto przykład zapytania GraphQL, który pobiera informacje o nazwie użytkownika adresie e-mail i tytule jego trzech ostatnich postów. To zapytanie określa pola, które chcesz pobrać dla określonego użytkownika i jego postów, a serwer zwróci tylko te pola, zamiast zwracać całe obiekty użytkownika i postów. Na chwilę wróćmy do początków i opowiem Ci, jak w ogóle powstał GraphQL i kto go stworzył. W dwa tysiące dwunastym roku Facebook stworzył GraphQL, aby usprawnić pobieranie danych w swoich usługach i pomóc programistom w implementacji sekcji Newsfeed w ich aplikacjach na iOS. Ich celem było stworzenie systemu, który byłby łatwy do zrozumienia zarówno dla programistów, designerów, jak i użytkowników nietechnicznych. GraphQL już w tym czasie był używany wewnętrznie, ale w dwa tysiące piętnastym roku firma zdecydowała o upublicznieniu go, no i od tego momentu jest on open source. Dlaczego w ogóle warto używać GraphQL-a zamiast RESTA? Odpowiedź jest prosta. GraphQL właśnie pojawił się po to, aby rozwiązać problemy podejścia RESTowego. Po pierwsze, daje nam to pojedynczy endpoint, co oznacza koniec z tworzeniem nowych wersji dla tego samego A P I. Po drugie, GraphQL jest silnie typowany. Przed wykonaniem zapytania możemy je zweryfikować w systemie typów GraphQL. Pomaga nam to tworzyć potężne interfejsy A P I, a klient jest bardziej świadomy tego, jakie dane może uzyskać i jakie operacje może wykonać. Przykładowo, schema określa, że parametr I D musi być liczbą całkowitą. Jeśli klient zamiast tego wyśle user i na przykład I D będzie stringiem, wówczas silnik GraphQL odrzuci całe zapytanie. Kolejna rzecz to klienci wybierają to, czego potrzebują. Klient za pomocą konkretnych informacji, które umieszcza w nawiasach klamrowych po parametrach zapytania, określa, których informacji potrzebuje. Mniej pól oznacza prostsze i szybsze odpowiedzi. Kolejna przewaga GraphQL jest on szybki. Pola, które nie zostaną wybrane, nie będą przetwarzane, co oznacza mniejsze obciążenie serwera. A co najważniejsze, jest on elastyczny. Jeśli klient potrzebuje mniejszej liczby informacji z endpointu, nie tworzymy nowego endpointu ani wersji całego interfejsu A P I wyłącznie dla tej potrzeby. Klient może wybrać te pola, których potrzebuje, a po stronie serwera odbywa się to bez dodatkowych kosztów. Oczywiście nie może być tak nigdy różowo. GraphQL ma również swoje ograniczenia i pewne problemy, z którymi się boryka, ale nie będziemy się zajmować w tym filmie.
Zapraszam Cię serdecznie na moją platformę, gdzie całkowicie bezpłatnie otrzymasz dostęp do ściąg programistycznych z najpopularniejszych technologii. Aktualnie zgromadziłem ponad tysiąc pięćset przydatnych informacji i komend z technologii takich jak Git, JavaScript, React, H T M L, C S S, TypeScript. Lista języków jest regularnie aktualizowana, więc będzie tego coraz więcej.
Teraz odpowiem Ci na pytanie, jak działa GraphQL. Każda usługa GraphQL definiuje zestaw typów, które opisują możliwe dane, o które można zapytać w tej usłudze. Nazywa się to schema, co jest pewnego rodzaju schematem naszego A P I. Następnie, gdy klient wysyła zapytania i mutacje, są one sprawdzane i wykonywane w odniesieniu do tego schematu i przetwarzane za pomocą resolverów. Tak więc kompletna implementacja GraphQL musi składać się z takich dwóch części, ze schema i z resolverów. Zanim przejdziemy już do takich praktycznych przykładów, musimy pamiętać o kilku pojęciach, bo w przeciwnym razie, jak nie będziesz tego rozumiał, o co tutaj chodzi, no to wszystko inne nie będzie miało sensu. Czym są zapytania i mutacje? W GraphQL-u mamy dostępne następujące operacje. Po pierwsze, operacja odczytu, znana jako query, służy do odczytywania lub pobierania wartości. Z drugiej strony mamy operację zapisu znane jako mutation, czyli mutacja.
Służy ona do zapisywania lub usuwania wartości. W obu przypadkach operacja jest prostym ciągiem znaków, który serwer GraphQL może przeanalizować i odpowiedzieć specjalnie sformatowanymi danymi, zazwyczaj w formacie JSON. Dzieje się tak, ponieważ w tworzeniu aplikacji mobilnych i webowych dane przesyłamy w formacie JSON, który jest lekkim formatem wymiany danych komputerowych. Czym jest schema? Schema jest to zbiór typów GraphQL. GraphQL używa go do opisania kształtu dostępnych danych. Schema jest jednym z kluczowych pojęć podczas pracy z GraphQL A P I. Definiuje ona sposób, w jaki klient może żądać danych i określa możliwości naszego A P I. Jest tak jak umowa między serwerem a klientem. Wygląda jak drzewko z dwoma głównymi węzłami, jednym dla zapytań i drugim dla mutacji. A co to jest typ? Jest to kształt wszystkiego, co składa się na schema. Dane zwracane przez zapytania, pola tych danych, parametry przyjmowane przez mutacje, zapytania i same mutacje. Wszystko ma typ. Typy składają się z pól, które również mają swój typ. Czym są resolvery? Resolver to funkcja, która generuje odpowiedzi dla zapytań i mutacji GraphQL, działając jako obsługa zapytań w GraphQL-u. W GraphQL-owym schema definiuje się, że konkretne zapytanie będzie korzystać z wybranego resolvera, więc jest on odpowiedzialny za pobieranie danych, przetwarzanie danych i przekształcenie pobranych i przetworzonych danych. Następnie resolver zwraca wyniki opakowane w funkcję, która może być wywoływana. Teraz pokażę Ci dwa przykłady. Pierwszy to będzie korzystanie ze zwykłego A P I RESTowego, a drugi przykład to będzie już korzystanie z GraphQL A P I, a już za chwilę pokażę Ci, w jaki sposób stworzyć GraphQL-owe A P I w bardzo prostych krokach. Teraz widzisz przykład, jak wykonać proste żądanie GET do interfejsu A P I RESTowego z aplikacji frontendowej przy użyciu JavaScriptu i jak uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi. Teraz omówię Ci po kolei, co tutaj się dzieje. Na początku mamy fetch i wskazany adres, pod który wykonujemy żądanie, czyli to jest JSON placeholder. Czyli na początku inicjujemy żądanie GET do określonego adresu U R L. Następnie mamy kropka then i tutaj zwracamy response. Ta linijka kodu konwertuje odpowiedź z formatu JSON na obiekt JavaScriptowy. Następnie mamy kolejny then. Teraz definiujemy funkcję, która zostanie wywołana, gdy odpowiedź zostanie pomyślnie przekonwertowana na obiekt JavaScriptowy. Funkcja ta będzie miała dostęp do obiektu JavaScriptowego zawierającego dane odpowiedzi. Później mamy console log, czyli wyświetlamy dane odpowiedzi w konsoli. Możesz sprawdzić dane odpowiedzi, aby określić, jak uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi. Aby uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi, można użyć standardowych technik przechodzenia przez obiekty JavaScriptowe, takich jak notacja kropkowa lub notacja z użyciem nawiasów. Odpowiedzi z A P I RESTowego są zazwyczaj prostsze i lżejsze niż odpowiedzi SOAP i często są sformatowane w formacie JSON lub X M L. Teraz z drugiej strony pokażę Ci, jak korzystać z GraphQL A P I. Oto przykład, jak wykonać proste żądanie w celu pobrania informacji z interfejsu A P I GraphQL z aplikacji frontendowej przy użyciu JavaScriptu i jak uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi. Na początku również mamy fetch i wskazany adres U R L, pod który wysyłamy zapytanie. Czyli na początku inicjujemy żądanie post do określonego punktu końcowego GraphQL, czyli do tak zwanego endpointu. Drugim argumentem funkcji fetch jest obiekt options, który określa metodę H T T P, nagłówki i treść żądania. Metoda post określa, że metodą H T T P dla żądania jest post. Kolejna linia to headers, gdzie określamy nagłówek content type dla tego żądania, którym jest application łamany na JSON, aby wskazać, że treść żądania jest w formacie JSON. Kolejna linijka określa treść żądania jako zakodowany ciąg JSONa. W tym przykładzie treść żądania jest zapytaniem GraphQL i chcemy w tym przypadku uzyskać informację na temat posta o I D jeden. Chodzi nam o I D, o tytuł i o treść tego posta. W kolejnej linijce, czyli then, konwertuję odpowiedź z formatu JSON na obiekt JavaScriptowy. Następnie definiujemy funkcję, która zostanie wywołana, gdy odpowiedź zostanie pomyślnie przekonwertowana na obiekt JavaScriptowy. Funkcja ta będzie miała dostęp do obiektu JavaScriptowego zawierającego dane odpowiedzi. Teraz znowu używamy console loga, żeby wyświetlić odpowiedź w konsoli, żeby sobie po prostu sprawdzić, jakie dane do nas przyszły i możemy w ten sposób określić, jak uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi. Aby uzyskać dostęp do wartości w odpowiedzi, można użyć standardowych technik i tutaj tak samo możemy użyć tych technik co wcześniej, czyli z notacją kropkową lub przy użyciu nawiasów. Odpowiedzi GraphQL są zazwyczaj bardziej ukierunkowane i konkretniejsze niż odpowiedzi REST A P I, ponieważ klient może dokładnie określić, jakie dane chce otrzymać. Jak widzisz, ułatwia to uniknięcie nadmiernego lub niedostatecznego pobierania danych i może poprawić wydajność poprzez zmniejszenie ilości danych przesyłanych przez sieć. No a teraz obiecany przykład, czyli tworzymy GraphQL A P I krok po kroku. Zaczynam od tego, że przechodzimy na stronę Apollo Server i tutaj przechodzimy do dokumentacji, czyli do zakładki Apollo Server. Na samym dole mam przycisk Get Started. Klikamy tutaj i przechodzimy do instrukcji krok po kroku, jak to wszystko zainstalować. Zaczynamy od pierwszego kroku, czyli najpierw musisz utworzyć sobie folder, na przykład na pulpicie. Ja już to zrobiłem wcześniej i uruchamiamy ten projekt w Visual Studio Code. Następnie kopiujemy to bashowe polecenie i wklejamy go do naszego terminala. Jeśli pojawiłyby się u Ciebie błędy, tak jak u mnie na początku przy użyciu PowerShella, zmień na inny rodzaj, czyli na przykład na git bash i tutaj wklejasz to samo polecenie i teraz już powinno pójść bez problemu. Klikamy Enter i to polecenie spowoduje, że zostanie utworzony plik o nazwie package kropka json z zawartością już. Ja teraz sobie zmieniam układ naszego Visual Studio Code i przechodzę do przeglądarki z powrotem. Scrolluję, idę dalej i teraz krok drugi, kopiujemy to polecenie i znowu wklejamy je w terminalu. Klikamy Enter i wszystko się już instaluje. Kolejny krok to będzie zdefiniowanie naszego schema, czyli krok trzeci, ale zanim to zrobimy, tworzymy plik o nazwie index kropka J S, czyli wystarczy skopiować to polecenie touch index kropka J S, wklejamy je w terminalu i klikamy Enter. Dzięki temu został utworzony pusty plik index kropka J S. Następnie kopiujemy to polecenie i wklejamy je w package kropka json. Tutaj zastępujemy scripts, po prostu wklejamy A następnie musimy to poukładać, tak żeby było zgodnie z plikiem JSONowym. No i tutaj musimy na końcu wstawić przecinek i dodatkowo pojawiły mi się dwa type module i po prostu jeden usuwam, tak żeby był tylko jeden typ. I kontynuujemy, czyli przechodzimy teraz do tworzenia schema. Wracamy do przeglądarki i teraz kolejny trzeci krok. Przechodzimy, tutaj sobie klikam, że to ma być plik javascriptowy, kopiuję całą zawartość, przechodzę do pliku index kropka J S i teraz po prostu to wklejam. Tutaj domyślnie masz wszystko w komentarzach opisane, co dokładnie się dzieje, więc myślę, że nie ma sensu już przedłużać, dlatego kontynuujemy, idziemy do kolejnego, czwartego kroku. Wracamy do przeglądarki, przechodzimy do czwartego kroku, czyli zdefiniowaliśmy już schema, a teraz chcemy określić, o jakie dane nam w ogóle chodzi. Czyli tutaj sobie kopiujemy i wklejamy, że mamy książki, które mają określonego autora i mają określony tytuł. Wracam teraz z powrotem do przeglądarki, krok piąty i tutaj definiujemy resolver, czyli poniżej tych książek wklejamy po prostu to, co skopiowaliśmy z naszej przeglądarki i tutaj masz również opisane, co robi ten resolver. Kolejny krok to krok szósty. Tworzymy instancję Apollo serwera, czyli tak samo kopiujemy wszystko, wklejamy i tutaj w komentarzach masz również opisane, co dzieje się po kolei. Wracamy do przeglądarki i ostatni krok tak naprawdę, żeby uruchomić to wszystko, czyli kopiujemy polecenie N P M start i teraz uruchamiamy cały nasz Apollo serwer. Wystarczy nacisnę Ctrl, kliknę i przechodzę do portu localhost cztery tysiące, gdzie jest uruchomiony nasz Apollo serwer w takiej wizualnej reprezentacji. Teraz wracam do naszej przeglądarki i tutaj na samym dole będzie polecenie, czyli takie nasze query, żeby dostać właśnie te książki. Czyli sobie to kopiuję, wracam z powrotem do naszego Apollo serwera, tutaj w Operation wklejam to wszystko i klikam Get Books. I jak widzisz, po prawej stronie dostałem tylko to, czego potrzebuję, czyli dokładnie książki, tytuł i autora. I jak widzisz, to już wszystko, czyli w kilku krokach, tak naprawdę w dziewięciu krokach mogliśmy stworzyć takie GraphQL-owe A P I, gdzie możemy dzięki temu się uczyć, jak to wszystko wygląda i jak to działa. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, to będę wdzięczny za zostawienie komentarza, łapki do góry, no i możesz go oczywiście posłać dalej i zasubskrybować ten kanał. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym materiale.